Dzisiaj jednak gości on wyjątkowe wydarzenie. Finał UEFA Champions League. Najważniejsze spotkanie w europejskim futbolu klubowym. Oby dzisiejsi rywale zaprezentowali się stosownie do rangi wydarzenia. Liverpool zmierzy się z Aston Villą.
Zatem nadszedł ten moment, który wywołuje dreszczyk emocji chyba u wszystkich kibiców, piłkarzy, działaczy, pracowników klubów, a nawet, zapewniam Państwa, u dziennikarzy sportowych. To musi być niezwykłe uczucie wystąpić w wielkim finale UEFA Champions League. Jak w takich warunkach zachować zimną krew i pokazać się z najlepszej strony?
Co tam się teraz wydarzyło? Wspaniałe wybicie poza bramkę. I tak, to będzie korner. W pole karne, głęboko teraz. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. McGinn. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Wyszedł sam na sam, uwaga! I gol, proszę Państwa! Pierwsza, ale może nie ostatnia w tym finale UEFA Champions League bramka. Prowadzą zatem 1-0. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem, świetny odbiór. McGinn. Jest podanie, jak to się rozwinie? Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! Z rożnego w okolice jedenastki. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Nie ma gola! Broni Alisson! Liverpool po raz pierwszy sięgnął po Puchar Mistrzów już w 1977 roku. Gdy potem trzykrotnie sięgał po puchar w ciągu kolejnych zaledwie 7 lat, wydawało się, że The Reds na dłużej zapanują w Europie.
Tak, ale historia sprawiła im psikusa i na następny puchar musieli czekać aż do 2005 roku, czyli ponad 20 lat.
Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Roberto Firmino wciąż z piłką, bramka coraz bliżej. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dośrodkowanie w pole karne. Tak jest! Mamy wyrównanie! Ależ ważne trafienie teraz! Posłuchajcie Państwo tylko trybun. Ależ szał radości!
Wrócili z dalekiej podróży, rywale już byli pewni swego, a tymczasem finał rozpoczyna się na nowo. Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Firmino ma teraz piłkę. I strzela! Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie!
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum. Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Mamy teraz wynik 2-1. Mane. Roberto Firmino. Dobra szansa przed Roberto Firmino. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Jest pressing. McGinn. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Fabinho nie uniknie kary.
Tak, to zachowanie zasługiwało na żółtą kartkę.
To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Błąd, strata piłki. No i po ataku zagrożenie minęło. Mo Salah. Alexander Arnold. Popatrzmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Spudłował koncertowo. Aż dziwne, biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie wszystko poszło nie tak. Pretendent do miana kiksu kolejki.
Roberto Firmino. Sadio Mane. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Firmino ciągle przy piłce. Może coś z tego być. Ależ okazja Salaha. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No i proszę, znakomicie założony pressing. Udało się odzyskać piłkę. Szansa na strzał. Mane. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było.
Salah przed szansą. Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. McGinn. Mija teraz bez kłopotu. Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Nie popisał nam się obrońca teraz. Dobrze obroniony strzał. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Słyszymy gwizdek. Sędzia zaprasza zawodników.
Już grają. Jeszcze 3 kwadranse i poznamy zwycięzcę tegorocznej UEFA Champions League. Chyba że będzie dogrywka. Roberto Firmino. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Ramsey. Watkins. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Ale było widać, że puszczenie tej akcji nie da korzyści atakującym. Rzut wolny. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Miała być kontra, a tymczasem jest strata. No i po ataku, dobra interwencja. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Ale teraz dziura w defensywie. Firmino. Podanie do Roberto Firmino. Co teraz zrobi? Zacentruje? I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Matip. Van Dijk podaje, ale niecelnie. No i mamy rzut wolny dla Liverpoolu. Teraz Salah z piłką na połowie rywala. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry. A więc mamy 3-1. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Obecny wynik 4-1. Nie popisał się obrońca, łatwo dał się minąć. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Na tablicy wyników 5-1. Firmino ma teraz piłkę. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Może spokojnie dośrodkować. Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.